W tym filmie pokażę wam moje ostatnie 2 tygodnie gry na Anarchii, a wydarzyło się naprawdę dużo, więc zapraszam. Jest godzina 1 w nocy, patrzcie, jakie mi się zrobił. Szukałem tu innych książek na inne enchanty, ale zrobił mi się z mendingiem i mi zszedł z ceną do 6 emeraldów za książkę, nie? O godzinie 1 w nocy postanowiłem wyfarmić sobie cały shulker mendingów z nadzieją na przyszłe trady z innymi graczami, a poza tym fajnie jest mieć ich zapas. Następnie wybrałem się na kordy 5400 na 24700, gdzie zlokalizowany był Woodland Mansion. I to nie jeden, tylko dwa. Drugi tylko jakoś 1000 kratek dalej. Mansion został odnaleziony dzięki Seedowi? O Jezu! Wiadomo, przyszedłem tu po totemy, zabijałem evokerów, jednego, drugiego, aż koniec końców zdobyłem aż 7 totemów z 2 mansionów. To chyba dobry wynik. Ej ty, trzeci, trzech tych i chyba czwarty jest. Ogólnie to momentami było bardzo gorąco, bo ciągle gonili mnie ci goście z siekierami i evokerzy za mną puszczali te swoje zaklęcia z pułapkami, które za mną podążały. Jaka klepa. Jest czwarty. Ale mnie tego goni, o chłopie. I chyba piąty jest.
Co 5 totemów?
Tak, chyba jest piąty gość. Jest piąty. Dobra, widzę, podsumowując wyprawę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 totemów. Dzień wcześniej, kiedy kręciłem się wokół spawnu, gracz Felipeza, z którym miałem dobre relacje, został napadnięty przez X-Felta. Poszedłem mu pomóc.
Pomóżcie mi, Felt jest! Bijemy Felta, ja biję Felta w tym momencie natychmiastowo.
Gdzie? Co ty gadasz?
Kordy, kordy, kordy.
Chodź tu!
W tej dziurze?
Tak, tak!
Ile, ile, ile?
Chodź tu, 150 na 10.
Ile, ile, ile?
Biegnie na spawna.
No to bijemy ich, czy co?
Dawaj, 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 dawaj.
Bijemy no, chodź tu!
Gdzie wy jesteście?
Ora, ora perłą, idę, widzę go.
Dawaj, dawaj, widzę go, widzę go.
Nie wiem, gdzie się tepnął. Tepnął się gdzieś na pewno, nienawidzę go.
Kordy, kordy!
Jest, lecimy, lecimy. Lecimy go.
Kordy.
Widzę go, widzę go, kurde, jesteś bity, chodź tu.
Tak.
Totem upadł, minus 10 na 200.
Widzę, widzę, widzę,
Jerefy.
Widzę
jestem fa.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Mantiska, biję Mantiska. Nie wiem, on mnie chce bić?
Dobra.
Jak widzicie, śmieszny podleciał tutaj na sam koniec i dobił nam fraga. Jako że Felipeza miał dużo serc, domagałem się zwrotu serca z zabójstwa dla mnie. No co?
Śmieszny.
No czemu?
Złoty człowiek.
No miałem go zabić.
Złoty człowiek.
Czemu go zabiłeś nam? Znaczy my se byliśmy Felta, a ty se sksułeś w ogóle.
Ale muszę.
Dla mnie to powinieneś oddać serce albo mi, albo Felipe, bo to bez honoru totalnie.
<laughs> Ale tego Nie, ja nie chcę umierać.
No to jesteś niehonorowy. Znalazłem śmiesznego w nederze, więc chciałem odzyskać swoje serce. O.
O kurde. To tam.
Nie tam bije. O, wszyscy mnie biją.
Wróć się.
Ja tam nie wracam,
Ej, pomożecie?
Pierdalać.
dopóki jest tam Bluker.
Bulker, let's go, let's go, let's go, let's go.
Dawaj.
Niestety wskoczył on do lawy, kucnął i nie było widać jego niku, więc nie zabiliśmy go. Poczekajcie sekundkę, bo sponsorem tego odcinka jest AleRabat. Jest to darmowa wtyczka dostępna w każdej przeglądarce, która sama sprawdza dostępne kody rabatowe na zakupy w sklepach online i wybiera ten najkorzystniejszy. Mamy tu biurko gamingowe, gdzie wtyczka znalazła kod obniżający cenę aż o 220 zł.
Co ważne, zwraca ona pewien procent wydanej kwoty w postaci cashbacku, a więc oszczędzamy tutaj aż na dwa sposoby. Pierwszy to kody rabatowe, a drugi to zwrot części kwoty na nasze konto dzięki opcji cashbacku. Czemu wam i AleRabatowi się to opłaca? AleRabat zarabia poprzez prowizje płacone przez sklepy, którą dzieli się z wami, oferując korzystne kody rabatowe i opcje cashbacku. Więc i wy więcej oszczędzicie dzięki darmowej wtyczce, a oni zarobią. Wystarczy tylko, że pobierzecie wtyczkę z linku w opisie. Ej widzowie, patrzcie. Przyszedłem sobie na spawna, schowałem sobie te totemy do shulkera i widzę, chyba to jest lodówka w ogóle, taka otwierana na oścież. Lukniemy, o co tu chodzi. Mega, mega spoko, ciekawe kurde kto to zbudował. Ale kurde to jest normalnie lodówka, jaka fajna. Naprawdę szacunek, teraz mamy lodówkę i wielki <laughs> wulkan na spawnie, elegancko. Z tego co wiem, zbudowali ją Kenzie z Flameuszem. Ciekawe jak długo będzie chłodziła. W poprzednim odcinku Dranhis wysadził część mojej wyspy, a po publikacji jego filmu niedokładnie zakrył koordynaty swojej ekspiarki na dachu w Netherze, więc postanowiłem złożyć mu wizytę. W którą stronę mógł iść nasz kochany Dranhis? W tym momencie jeszcze nie wiedziałem, że na filmie Dranhisa były widoczne kordy tej ekspiarki.
Pewnie zamazał tylko kordy, a nie kierunek świata. Założę się. I zobacz, czekaj.
Czekaj, sprawdźmy to błago.
Czekaj, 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 aż sprawdzę. Ten nawet nie wyłączył target blocka, stary kordy mam dokładnie.
Powiedz, <laughs> powiedz! Co?
627 na minus 400.
Co? To bliżej niż myślałem, byłem na 0 minus 1200 już. Baza Dranhisa znaleziona jakieś 40 minut po publikacji jego filmu. Mam tylko 9 TNT, ale powinno wystarczyć. Panie Dranhisie. Tutaj okazało się, że na platformie był Flameusz, którego zacząłem bić, bo myślałem, że to Dranhis. A przez to, że byłem w lekkich emocjach, nie zauważyłem, że to on. Dobra, pyk, pyk, cyk, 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 cyk. Let's go. Cyk. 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 Okej, ale sobie tu skopiemy. Czy on jest tam na dole? A one się tradują, dobra, ważne, żeby on tego nie miał. Mi te bloki złota aż tak to niepotrzebne w sumie. Pitero! Teraz Pitero, tak? A jak wyspę mi się grifowało, to co? Trudno, nie interesuje mnie to Dranhis, że największa ekspiarka na serwie. Ważne, że to była twoja ekspiarka. Musiałem sobie wyrównać. Tym sposobem zniszczyłem ekspiarkę Dranhisa. Nie była to jednak jego baza i z tego co wiem dalej jej nie ma, bo widocznie woli niszczyć rzeczy drugiej osoby niż zbudować coś swojego. Nie chciał się nawet ze mną bić, mimo że miał wtedy 17 serc, z których znaczna większość została nafarmiona niehonorowo na Fomim, któremu wyzerował serca i dostał bana, uniemożliwiając mu grę na anarchii. Podobno coś mu oferował, tylko co to takiego, skoro nawet go nie odrodził? Czy tak postępuje domniemany najsilniejszy gracz Anarchii SMP? Odpowiedź pozostawiam wam.
O Jezu, czekaj.
Nie, masz dojazd. Nie, już nie masz życia na tym serwerze.
No ja tak samo czułem jak ty mi wyspę. Stary, to ty sam...
Ale dobra, ja ci ile? 10 TNT na krzyż postawiłem, a ty mi, nie, całego staka zużyłeś na
Ja miałem 9. Mam tylko 9 TNT, ale powinno wystarczyć. Co ty, miałem 9 TNT.
to.
Tak samo, 1 za 1. Było nie zaczynać. Jeszcze zniszczyłeś o trzeciej, kiedy mnie nie było. Po tej całej sytuacji dokończyłem swoją skromną podkarnię na wyspie i zrobiłem shulkera każdej z najprzydatniejszych potek, czyli stręcze i fire resistki. Założyłem też ugrupowanie o nazwie Wyspa, którego celem jest oczywiście obrona wyspy przed intruzami i griferami oraz rozbudowywanie jej o kolejne budowle. A pierwszym oficjalnym członkiem wyspy był Felipeza. Okej, widzowie, tutaj Felipeza przyniósł mi książkę. Napisałem mu, że Felipeza dołącza do ugrupowania Wyspa. Zasady: bronić wyspę przed intruzami i griferami. To jest w sumie main zasada taka. Ugrupowanie oferuje schronienie i bezpieczne miejsce przed innymi graczami. Dobra, proszę. Kopię teraz bardzo dużo obsa, będę kopał sobie chyba tutaj całą noc, jest godzina 1:13, 16 kwietnia. Zobaczycie w sumie zaraz, co będę chciał zrobić. Wspominałem wcześniej, że Fomi ma bana przez Dranhisa i nie może grać. Jako że posiadałem książkę odrodzenia, postanowiłem jej użyć w zamian za jakieś przedmioty w przyszłości, jak już się wzbogaci. Problem w tym, że nie wiedziałem, jak jej użyć. Bierzemy książkę Zmartwychwstania. Miejmy nadzieję, że właściciel jest na serwerze, no ale jest godzina kurde pierwsza, więc nie wiem, czy to się uda. Słyszałem, że da się z nim skontaktować jedynie on tam patrzy w konsoli. Odrodzić Fomiego. Nie mogę kliknąć tutaj nic. Może wyrzucę, może jakoś... Ty, co jest? O kurde, on tu jest, dobra. Elegancko. O, mam nadzieję, że go odrodzi, że właściciel nie oszuka jakoś. Nie powinien. Okej, dobra, właściciel posłuchał. Był to mój pierwszy kontakt z właścicielem. Fomi mógł wrócić na serwer, a ja zabrałem się za dalsze kopanie obsydianu. Cały obsydian był mi potrzebny do zbudowania największej budowli na Anarchii SMP. Długo zastanawiałem się, co stworzyć, ale ten wybór był dla mnie jasny. Pomnik Jezusa z 2b2t, wykonany w całości z obsydianu, żeby nikt nie mógł go zniszczyć tak łatwo. W całej budowie pomogła mi modyfikacja o nazwie Litematica. W skrócie wgrywamy tam schemat naszego projektu i na jasno-niebieski kolor podświetlają się bloki do postawienia, a na czerwony kolor bloki, które musimy usunąć, bo źle je postawiliśmy. Z początku nie umiałem się tym obsługiwać i źle coś ustawiłem, przez co musiałem zniszczyć obsa w niektórych miejscach. Dobra widzowie, wyrównałem tutaj w miarę. Już nie ma tych czerwonych bloków dookoła. Tam w środku budowli chyba są jakieś, ale to nieważne. To tak wygląda w tym momencie. I możemy sobie page upem layersy jakby ustawiać.
Page down, tutaj wyskakuje nam po prostu to, co mamy postawić i to, czego nie mamy postawionego, także. No i patrzcie, działa to w taki sposób, że trzymam sobie prawy klawisz myszy, to mi sobie tutaj stawia wszystko samo. Jak mi się skończy obsydian tutaj na pasku, to mi go po prostu bierze z ekwipunku i stawia. Także tutaj w środku nie muszę tego robić tak naprawdę. O, patrzcie, i tutaj biorę sobie kolejny layer i sobie stawiam. Pewnie jesteście ciekawi, ile bloków potrzebowałem, żeby to wszystko zbudować. Z tego, co liczyłem, poszło mi na to przynajmniej 10 shulker boxów pełnych obsydianu. Jeden z nich jest w stanie pomieścić 27 staków danej rzeczy, co daje nam 270 staków w 10 shulkerach i 17 280 bloków. Kopanie jednego obsydianu nederytowym kilofem z maksymalnymi enchantami zajmuje dokładnie 2 sekundy, a więc 2 sekundy razy 17 280 bloków daje nam około 9,5 godziny samego kopania. I to w założeniu, że było to 10 shulkerów obsydianu, bo szczerze mogło być to nawet 13 albo 14. Sama budowa zajęła mi kilka nocy, gdzie myślę, że łącznie poświęciłem na to około 5 godzin budowania. Bez Litematyki budowałbym to chyba z tydzień, a sama modyfikacja bardzo przyspieszyła czas mojej pracy. Pierwsza taka największa budowla na serwerze. Raczej nic na razie tego nie przebije. Nie wiem, czy komukolwiek będzie się chciało budować coś większego. Wiem, że tam chłopaki Kapi i Felipe zabudują jakąś wieżę tytanów. Czyżby to był koniec mojej budowli? Dobra, elegancko. Został mi shulker. Półtora shulkera obsa mi zostało jeszcze. Wow, to jest ogromne, to jest serio, ale sztos to wygląda, ty, nie? Cieszę się, że kurczę, pierwsza taka budowla jest u mnie, tylko u mnie na wyspie. I tak powstał pierwszy posąg wykonany w całości z obsydianu na Anarchii SMP. Stanął na wyspie 19 kwietnia 2022 roku i oby postał tam jak najdłużej. Z resztek obsydianu postanowiłem pokryć nim część głównego terenu, aby był odporny na grief, gdyż dostałem informację, że Dranhis chce rozsadzić moją wyspę, mimo że ciągle mi powtarzał, że między nami już wszystko w porządku. O co chodzi mu tym razem? Dobra, troszkę powykładałem tego obsydianu, nie jakoś super dużo, też nie chcę całego marnować. Na miejscach, na których mi zależy tutaj, żeby nie było zgrywane. Tutaj, gdzie są te krówki, o jeszcze tutaj muszę dokończyć, bo zapomniałem. Na moją wyspę przyszedł Flameusz, więc w sumie dla żartu powiedziałem, czy ma dla mnie jakieś dary. Masz jakieś dary?
Szerpą, pą, ping, pą, tryko, pą.
Co?
A czekaj, czekaj.
LOL!
Masz jakieś dary? Masz jakieś dary?
Tak. Spadaj, Żydzie. Bójka z Kapim dla ciebie za tego totem.
Dobra. Padam. Piotr, Piotr, Piotr.
Wygrałem? Nie?
Jeszcze nie.
Nagle usłyszałem, jak Flameusz pije potkę Strange'a 2 i sytuacja stawała się coraz bardziej napięta.
Na ile jesteś strzałów, Kapi?
Perką. Na jeden, kurwa, bo nie mam jedzenia.
I know you
Żerpą, ping, pong.
Co to ma być?
Ile masz totemu przy sobie?
for me, I know.
Żerpą, ping, pong.
Fest. Po tym pytaniu przez Flameusza poczułem zagrożenie i postanowiłem nie pozostawać obojętnym. Ej, poczułem zagrożenie.
O!
Where are you, man?
Kibicuję wam.
Tak szybko spopał?
Pong, ping, pong.
Co zrobiłeś?
Ja kibicuję wam.
Oho.
Aj, ale rzuciłeś perłę w ocean, stary. Zostaw mu tu itemy, ja nie potrzebuję tych itemów. W ten sposób zyskałem swoje pierwsze serce. Nie mieliśmy żadnego konfliktu, więc zostawiłem itemy Flameusza w skrzynce. A w międzyczasie odezwał się do mnie śmieszny. Pamiętam sytuację z kradzieży serca Sixfelta. Przypominać się? No i tutaj nieśmieszny długo chciał się uchronić, też na streamie widzieliście, jak to wyglądało.
Jest taka sytuacja.
No, ale tutaj chyba się postanowił zareflektować, chociaż nie wiem, czy to jest legitne.
Ja nie chcę...
I nie szukam raczej wrogów. Ale jak trzeba, jak ktoś moją wyspę świętą postawi nogę na moim Jezusku, to uj, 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 uj.
Dobra. I w taki sposób zażegnujemy swój niekompromis.
Tak, swój konflikt zażegnamy tym właśnie momentem. Szanuję, że tak się zachowałeś. Tego dnia Śmieszny pokazał mi, że jest honorowym graczem. Zginął w Jezusie, oddając mi skradzione serce. Kilka dni później na mojej wyspie Xfeld z Mantisem zrobili lawakasta, na którego szczycie był domek. W sumie fajne urozmaicenie terenu. Chociaż z początku nie byłem tym jakoś zachwycony, bo przecież był to griff na mojej wyspie. Ale po krótszej rozkminie spodobało mi się to. Hey, that's kinda nice. To jest cool. No pewnie Dranhis, tak? Z początku myślałem, że Griff zrobił Dranhis, no bo kto inny psuje rzeczy na serwerze. A chłopaki nazwali tę strukturę Manfeld Hills. Sagi wykorzystał sytuację i chciał zabić Dexiego kryształem, przez co popnął mi totem, który później mi oddał, a Dexsi uszedł z życiem. Był tutaj domek z tabliczkami, bo jesteśmy ciekawi, tylko po to to wszystko budowaliśmy. No kurde, zapomniałem, co tu wcześniej jeszcze pisało. Chłopaki zostawili tu tabliczki z pytaniem o to, co symbolizuje mój skin, a więc jest to po prostu szara, smutna świnka bez żadnego głębszego znaczenia. Miałem go bardzo długo na moim poprzednim skradzionym koncie, już około 5 lat. Może to sobie zostać na wyspie? Jest to jakieś urozmaicenie? Wbijam do endu, jestem w endzie już. Zobaczyliśmy z Sagim, że ktoś na serwerze dostał osiągnięcie, że wszedł do endu. Postanowiliśmy się tam więc wybrać na łowy. A gdzie oni są? Gdzie oni są? Nie widzę ich. Perła? Niestety nie nagrało mi się audio Sagiego, ale czekaliśmy, aż smok sperczuje i wtedy mieliśmy przejść do ataku, a przeciwników było 3. Dawaj, ja regenkę biję. Let's go! Biję Krofixa, biję Krofixa. Dobra, Krofix odleciał, Krofix odleciał. Dawaj, klepiemy ich. Biję Pikrza. Jest! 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 Piąteczko, stary, let's go! Dobra, dawaj skrzynię robimy, skrzynię na itemy. Skrzynię na itemy. Oczywiście wszystkie przedmioty oddaliśmy chłopakom, bo zależało nam tylko na zdobyciu serc. Cofnijmy się o parę dni, kiedy to dowiedziałem się o kolejnym ataku na moją wyspę przez Dranhisa.
Dranhis jest pewien, że chce mu pomóc.
No.
Generalnie chce zrobić duplikarkę TNT, żeby dosłownie całą wyspę ci rozwalić, calutką.
Ciekawe, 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 ciekawe co on na to, jakbym pokrył wyspę w obsydianie całą. No przy mnie raczej nie zrobi tego urządzenia, jak będę bronił wyspy, więc...
I się tak się podjarał, że oho, ale rozwaliłem wyspę Pitera,
Tu trzeba będzie jakąś zasadzkę na nim zrobić. Dzięki informacji Dexiego przystąpiłem do budowy portal trapa. Zrobiłem obsydianowe pomieszczenie wokół portalu prowadzącego z Netheru na moją wyspę, które pod koniec zamurowałem, żeby nie dało się z niego uciec. Zbudowałem też dziury dla osób, które miałyby wysadzać kryształy na uwięzioną osobę, czyli Dranhisa. Miał on polegać na tym, że Dranhis wejdzie do portalu, a ja wraz z Sagim będziemy ładować w niego kryształami, aż nie padnie. Wiedziałem też, że Dranhis nie przyjdzie sam i będzie z nim Śmieszny, Bluker i Dexsi, z czego Bluker z Dexsi mieli być po naszej stronie i pomóc nam zabić Dranhisa.
Walimy każdego, walimy każdego, ale celem jest zabić Pitera, bo mi zajebał złoto.
Ja nie chcę mieć nigdy
Dobra, sprawa wygląda tak, że teraz przyszedłem, Piter, niby odwabić cię od wyspy, zaprowadzić cię do mojej bazy. A tak naprawdę cały czas będziesz tam u siebie i oni po prostu, plan jest taki, że oni tam przyjdą podczas tego, kiedy ty niby będziesz przy mojej bazie, postawiają tam dużo TNT, jest 7 staków i potem jak ty przyjdziesz, to wrócimy razem i przy tobie wszystko wysadzą.
No. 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 O kurde. Znaliśmy już cały plan i byliśmy gotowi na ich przyjście. Tylko okazało się, że poszli overworldem zamiast netherem, więc musieliśmy bronić wyspy tradycyjnie, klepiąc się.
Są,
Dobra, cicho, cicho, shift, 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 shift.
tam, na wyspie, tam.
Pijemy, pijemy.
No.
Chyba ta.
Wyjeżdżamy.
Ty.
Blukera nie bijcie, Blukera nie bijcie.
Gdzie oni?
Widzę go, widzę go, odkopuję się. Tu.
Gdzie on?
No nie!
Dranhis już wie, Dranhis już wie.
A lecimy za nim.
Leć, leć, leć!
Lecicie?
Leć za nim, leć za nim, leć za nim, leć za nim.
Lecę za tobą, Sagi. Lecę, lecę za nim, lecę, lecę. On ma mało fajerwerek, dopadniemy go.
Ma mało, bo mówił.
100%, dawaj, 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 dawaj.
Dranhis cały czas kołuje. Dranhis kołuje, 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 kołuje. Je sobie.
Zabijemy go, Piter. On nie ucieknie już nam.
Skracam go leciutko. Da się hita w powietrzu?
No nie wiem, ciężko mega.
Nurkuję, nurkuję. Nie, jeszcze rzucił fajerwerę. Ale pościg, panowie, let's go!
Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Jak się nie da kryształami, to tak.
Puste hity, puste hity!
Podczas ciągłego uciekania Dranhisa zrzucił on shulker boxa wypełnionego TNT Blukerowi, który wraz ze Śmiesznym zaczęli wysadzać wyspę.
Co się dzieje?
Stary, widzisz to? Dobra, ja robię ucieczkę. Ja robię ucieczkę.
Nie, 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 ja wysadzam dalej.
Nie, to nie tu. Tak, odpaliłem, odpaliłem.
Możesz tu wracać, Dranhis.
Tak jest! Let's go! <laughs> Rozwalajcie cały czas, odpalaj, odpalaj, odpalaj!
Ej, wysadziło wyspę trochę, ale tylko farma. Ej, tu, ej, Bluker wysadził mi.
Jak Bluker?
No ta, Bluker tu stoi. On chyba udaje, że...
Ale oni myślą dalej, że on jest z nimi. On chce chyba też dobrze się wkleić.
Ale Bluker mnie teraz goni. Dawajcie na wyspę moją.
No może udaje, może udaje. Raczej
To na Jezusa dawaj.
Dawaj.
Strengtha pije.
Dokładne kordy, wyspa? Po prostu na wyspę.
Ej, ten. Tak, Bluker mnie bije, co jest?
Ja gonię Dranhisa, ja gonię Dranhisa.
Ej, fajerwery mi się kończą. Fajerwery mi się kończą.
Piter, Piter, uciekaj w przeciwną stronę, nie w tą stronę, nie w tą stronę.
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
Nie polecisz z wody, nie polecisz z wody!
No czemu Bluker mnie zabił, no co jest?
Biję Dranhisa, biję Dranhisa, biję Dranhisa.
Zdrada, ja pierdzielę, no co jest? Jaki Bluker śmieć, ty. No i co? I co on robi?
Chciałem chociaż popatrzeć, jak niszczą mi wyspę, ale jak widać Dranhis lubi kopać leżącego. Zostałem zdradzony przez Blukera, który wraz ze śmiesznym rozsadzili mi wyspę. Rozumiesz, szefie, że powodem takiego grifu podobno był ukradziony stak bloków złota? Kiedy to był mój odwet za pierwszy grif na mojej wyspie? Ja nawet nie rozwaliłem mu bazy, bo jej nie ma, tylko ekspiarkę. A jako karę zabrałem złoto, które w sumie i tak nie było mi do niczego potrzebne. Nie chciał się on nawet ze mną bić, mimo że miał 17 niehonorowo zdobytych serc. Na koniec mogę tylko powiedzieć, że jest to przykre, gdy ktoś niszczy twoją ciężką pracę, ale cieszę się, że chociaż Jezus i część wyspy była z obsydianu, który ciężko jest zgrifować. Nie poddam się i odbuduję wyspę, a jeżeli dotrwałeś do końca filmu, napisz #ripwyspa w komentarzu. Szykuje się zemsta.